Cześć, ja nazywam się Przemek Sibera, a to kanał Afiliacja w pigulce, w całości poświęcony tematyce zarabiania w internecie. W poprzednim filmie pokazywałem Ci najlepsze szablony na WordPressa, które możesz użyć na swoją pierwszą stronę afiliacyjną. Gdyby jednak żadna z moich propozycji nie przypadła Ci do gustu i gdybyś postanowił po prostu szukać szablonu na własną rękę, warto zaopatrzyć się w narzędzie do testowania szybkości ładowania strony. O tych właśnie narzędziach będę mówił w dzisiejszym odcinku. Pokażę Ci najlepsze darmowe narzędzia, jak je obsługiwać i na co zwracać uwagę, kiedy je używasz. Ale zanim przejdziemy do konkretów, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, kliknięcia tego dzwoneczka obok, aby być na bieżąco informowanym o nowych filmach na moim kanale. Zachęcam Cię również do zostawienia łapki w górę, komentowania i przesłania tego filmu dalej w świat, aby jak najwięcej ludzi się o nim dowiedziało. Pamiętaj również, że jestem na social mediach, możesz mnie śledzić na Facebooku, Twitterze czy Instagramie, a linki do moich profili umieszczam na dole pod nagraniem. To tyle tematem wstępu, a teraz jedziemy. Intro. Google od dawna nie ukrywa, że szybkość ładowania Twojej strony może mieć wpływ na jej pozycję w wyszukiwarkach. Ucierpieć może również Twój współczynnik konwersji, bo taki użytkownik, kiedy wchodzi na Twoją stronę i musi czekać kilka sekund, zanim ona się załaduje, po prostu straci cierpliwość, kliknie wstecz i Ty wtedy tracisz takiego klienta potencjalnego. Na szybkość ładowania strony ma wpływ wiele czynników, między innymi parametry Twojego serwera, waga Twojej strony internetowej, czy ilość skryptów lub obrazków, które muszą się załadować, żeby strona działała już w stu procentach. Jak upewnić się, czy Twoja strona internetowa, czy szablon, motyw, jaki wybrałeś na tą Twoją stronę internetową, jest wystarczająco szybki? I tu z pomocą przychodzi internet. Internet pełen jest darmowych narzędzi do testowania szybkości działania strony internetowej. Za chwilę Wam je oczywiście pokażę, ale zanim do nich przejdziemy, zanim wskoczę na kompa, jeszcze taka krótka notka teoretyczna. Każde z tych narzędzi, które za chwilę Ci przedstawię, mierzy szybkość ładowania strony i wiele innych parametrów. Ja zwracam uwagę dokładnie na dwa parametry. Są to Fully Loaded Page czyli ile czasu potrzebuje Twoja strona, aby załadować się w pełni, i time to first byte lub po prostu T T F B. Jest to współczynnik, który określa, po jakim czasie Twoja strona w ogóle zaczyna się ładować. Czyli na początku widzisz ten biały ekranik, to wtedy właśnie działa T T F B. Nie twierdzę, że akurat te dwa parametry są najważniejsze dla Google'a, ale dają Ci one tak jakby ogólny obraz tego, czy tak naprawdę Twoja strona potrzebuje tej optymalizacji, czy jej nie potrzebuje. Prawda jest taka, że algorytm Google prawdopodobnie patrzy na te wszystkie parametry, które możecie znaleźć w tych narzędziach ogółem. Dlatego najlepiej mieć je wszystkie jak najlepsze. Wtedy masz pewność, że zrobiłeś wszystko pod względem szybkości, żeby Twoja strona była jak najwyżej w wyszukiwarce Google. Ok, czas wskoczyć na kompa. Pokażę Wam te narzędzia, o których tutaj mowa. Ok, jesteśmy na kompie. Od razu Wam powiem, że w tym teście, tutorialu weźmiemy pod uwagę jakby dwa motywy. Jeden z nich to jest motyw od Studio Press Themes, czyli Genesis. Jest to motyw, który już Wam polecałem w ostatnim nagraniu. I jak widzicie, jest to bardzo prosta strona. Trochę tekstu, jakieś guziczki, call to action, parę obrazków. Wygląda bardzo profesjonalnie, przejrzyście. Widzicie, gdzie jest od razu nawigacja, gdzie co, jak możecie znaleźć. Jest to bardzo prosta strona i bardzo bym ją Tobie polecał na początek. Kolejny, dla porównania, będzie to motyw ClickMag. Jak widzicie, wizualnie wygląda naprawdę super. Jeśli zwracalibyśmy uwagę tylko właśnie na to, jak wygląda, to każdy od razu by wybrał ten. Jest dużo fajnych obrazków, jakieś fajne ikonki. Tu wszystko pięknie wygląda. Tu gdzieś tam Facebook się wyświetla, tu jakaś miejsce na reklamę. No super. Ale czy pod względem szybkości będzie też tak fajnie? Zobaczmy. Pierwszy, pierwsze narzędzie, jakie Tobie polecam do testowania szybkości ładowania strony, to Web Page Test. Oczywiście, jeszcze zanim zacznę może, przypomnę, że wszystkie linki do wszystkich tych narzędzi umieszczę tutaj w opisie do tego nagrania. Także żebyś nie musiał szukać, po prostu zjedziesz sobie tam na dół, klikniesz linka i będziesz mógł od razu działać. Czyli web page test kropka org. Wrzucimy sobie tutaj ten nasz pierwszy Motyw Genesis. Zobaczycie mniej więcej, jak on wygląda. Jest to bardzo popularne narzędzie. Naprawdę mierzy bardzo dużo parametrów. Tu na dole możecie sobie jeszcze z-, zmienić, z jakiego miejsca chcecie, po prostu z jakiego serwera chcecie przetestować tą prędkość i na jakiej przeglądarce. Ja sobie tu już wybrałem Kalifornię i że na Chromie. Jak widzicie, A, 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 A to są wynik bardzo dobry, wszystko na zielono. Tu jest jedno D, ale tym akurat bym sobie teraz nie zawracał głowy. W każdym bądź razie, co nas interesuje? Interesuje nas tutaj ten, ta tabelka, czyli first byte. Ten first byte to, jak już wspominałem, oznacza, kiedy strona zaczęła się ładować. W tym przypadku wyszło nam tu po zero przecinek trzydzieści dwie dziesiąte sekundy. Warto też zwrócić uwagę również na ten parametr First Contentful Paint. Jest to parametr, który określa, kiedy ty jako użytkownik zobaczyłeś tekst na stronie i już mogłeś go czytać, chociaż strona jeszcze się nie załadowała. W tym przypadku tu mamy niecałe zero przecinek dziewięć dziesiątych sekundy. I kolejna rzecz, czyli tutaj, kiedy strona się już załadowała, całe załadowanie strony trwało jeden i jedną dziesiątą sekundy. To wynik naprawdę imponujący i myślę, że pobije ten ClickMag na głowę. Co jeszcze możecie sobie zobaczyć, co jest bardzo fajne? To sobie tu zjechać na dół i tu zobaczyć tą całą falę, żeby sprawdzić, co zajmowało Wam najwięcej podczas ładowania się. Czyli na przykład tutaj same style ładowały Wam się przez dwieście pięćdziesiąt dziewięć milisekundy. Tu macie również jakieś różne skrypty po dwieście dwadzieścia siedem milisekund. Czcionki, ile Wam zajmowało ładowanie się. Także jest tu naprawdę sporo, sporo informacji, które może Tobie jako początkującemu się na pewno nie przydadzą, ale jak już ktoś tam w tym siedzi i się tym zajmuje, to jest naprawdę nad czym pracować. Dobra, teraz dla porównania pokażę Ci właśnie ten ClickMag. Czyli pamiętajmy, było tutaj zero trzydzieści dwa, zero osiemdziesiąt sześć, jeden kropka jeden sekundy. W przypadku tego Genesis. Teraz wrzucimy ten sam se-, ten sam serwer. Czekajcie, to sobie skasuję, bo to jest niepotrzebne. Teraz wrzucimy ten sam serwer, ta sama wyszukiwarka, żeby wszystko było identycznie. Start test. Tutaj uciąłem nagranie.
W sumie cały proces trwał ponad dwadzieścia sekund. Nie chciałem Was zanudzać, żebyście patrzyli po prostu w czysty ekran i nic się nie działo. W każdym bądź razie popatrzmy na wyniki. Tu już mamy bardzo dużą różnicę. Pamiętacie? Tam wszędzie było A, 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 A. No i tutaj D. Tu jest jedynie lepsze, co jest, to właśnie jest te, ten pierwszy parametr, a reszta tutaj jest F, czyli najgorzej jak może być. Potem C to też nie jest najlepiej, B to też jest gorzej, bo A to jest zawsze najlepszy parametr. I zjedźmy sobie niżej, żeby zobaczyć, jak nam się to tam ładowało. I jak już tutaj widzimy, pierwsz, pierwsza strona zaczęła się ładować po zero przecinek trzydzieści cztery setne sekundy. Pierwszy tekst pojawił się po zero przecinek osiem trzydzieści sześć set, e, tysięcznej sekundy. Tutaj wyniki może, myślę, że są porównywalne. Nie jest tak źle. Ale jeśli sprawdzimy, kiedy strona się załadowała w pełni, i tutaj mamy boom. Ponad dziewięć sekund. Czy ty jako użytkownik, kiedy wchodzisz na stronę internetową i czekasz dziewięć sekund, aż ona się załaduje, będziesz czekał? Zazwyczaj jest tak, że klikasz wstecz i nigdy na tą stronę nie wracasz. Oczywiście są wyjątki, jak jakieś tam na przykład Onety czy W P, gdzie jest milion reklam i to się trochę dłużej wyświetla, ale to są już takie wielkie strony, które tam mają zawsze miliony użytkowników, więc w takich przypadkach dużych to nie ma znaczenia, ale ty jako afiliant, jako początkujący, gdzie każdy parametr jest ważny, kiedy walczysz z konkurencją, to jednak musisz zwracać na to uwagę. Czyli widzicie, ponad dziewięć sekund. Zobaczmy szybko, co to tam się tak nam długo ładowało. Czyli klikamy znowu w tą graficzkę i widzicie, patrzcie, ile tu jest tych skryptów, C S S-ów. Tego jest po prostu multum. Tu jakiś obrazek ładował się prawie dwie sekundy. No, tego jest sporo, więc wizualnie wygląda to super. Na testach już tak fajnie nie wygląda. Są jeszcze inne narzędzia, które pomogą Wam oszacować szybkość ładowania strony. Jest to na przykład GTMetrix. Ja też go używam bardzo często. Po prostu wbijacie sobie adres strony tutaj. Już nie będę tutaj Wam porównywał już znowu tego od nowa. Wbijacie sobie, analizujecie. Tutaj mamy ocenę A, chociaż ja na te oceny bym raczej nie zwracał uwagi, ani na te tutaj. Wiadomo, jest to jakiś tam ogólny obraz, ale nie jest to nic dokładnego i na co bym zwracał uwagę.
To tutaj właśnie T T F B, czyli po trzysta dwadzieścia siedem milisekundach, a cała strona załadowała się po sześćset trzydziestu pięciu milisekundach, czyli jeszcze szybciej. Oczywiście tu użyliśmy innego serwera, bo z Vancouver w Kanadzie. Tam była Kalifornia, tu Vancouver, no i Chrome. Chrome, czyli to akurat to samo. No ale widzicie, widzicie mniej więcej, o co tu chodzi, też sobie możecie zobaczyć, poprzeglądać. Możesz na przykład nawet sprawdzić, jeśli coś jest nie tak, to masz tu poradę, jak to naprawić. Ale to raczej jest też dla kogoś, kto się na tym zna, bo początkujący więcej narobią szkody niż, niż pożytku. Ja sam na przykład też się nie zajmuję taką optymalizacją, chyba że jakimiś tam podstawami. Ale dobra, przechodząc do kolejnego narzędzia, to jest tools kropka pingdom kropka com. No i analogicznie po prostu wbijacie sobie znowu tutaj adres strony, możecie sobie wybrać, skąd chcecie, jaki serwer chcecie użyć. My używamy, powiedzmy sobie, San Francisco, startujemy z testem. Tu czasami właśnie, jako że jest to darmowe narzędzie, zdarza się, że stoisz w kolejce. Ja tu jestem akurat pierwszy w, pierwszy w kolejce, więc powinno to być szybko. I zeszło nam. Tu znowu mamy jakąś ocenę, ile nasza strona waży, ile zapytań wysyła, jaki jest czas jej załadowania. I tu na przykład mamy, żeby jakieś tutaj błędy, które możemy naprawić i oczywiście od razu są porady, jak je naprawić. Jest tu również sporo statystyk. Oczywiście też to narzędzie jest za free. I kolejne, ostatnie narzędzie, które Wam tutaj polecę, to narzędzie od Google'a, czyli Google PageSpeed Insights. Linkami umieszczę na dole. Wbijacie sobie adres strony, Analyze. I tak wszystko nam się załadowało. Wynik osiemdziesiąt dziewięć. Powiem szczerze, że dużo osób zwraca na to uwagę, ale ja bym do tego jakiejś wielkiej uwagi nie zwracał. Bardziej oczywiście patrzyłbym, tu, patrzyłbym tutaj na te statystyki, żeby wiedzieć, co poprawić. Jest tu też tego naprawdę mnóstwo, jakieś są właśnie też tipy, co poprawić, jak. Także jest tu również sporo informacji. Jeszcze raz przejdziemy. Web Page Test Tool, GTMetrix, Pingdom Tool i PageSpeed Insights. Na tym ten tutorial Wam zakończę. Myślę, że wszystko jest jasne. Gdybyś miał jakieś pytania, to wiadomo, w komentarzach zadawaj. Ale w... nie są to skomplikowane narzędzia. Ja wyskakuję z kompa i będziemy kontynuować.
Jesteśmy z powrotem, więc kontynuuję temat. Oczywiście, jeśli jakiś motyw WordPressa spodobał Ci się tak bardzo, że chcesz go użyć mimo że jest wolny, to jest sposób na to, aby to zmienić. Na innym filmie pokażę Ci, co Ty jako amator bez specjalistycznej wiedzy możesz zrobić sam, aby poprawić szybkość ładowania Twojej strony internetowej. Wymaga to między innymi zainstalowania jakiejś wtyczki i jej optymalizacji według szablonu. Gdybyś jednak taką optymalizację chciał mieć zrobioną na glans, bum cyk cyk, to polecam poszukać jakiegoś eksperta, który się na tym zna. Ja swojego znalazłem za pośrednictwem portalu dla freelancerów upwork kropka com, o którym już tam wspominałem wcześniej przy okazji filmu o tytule Jak szukać copywritera na Twoją stronę internetową. Taka optymalizacja powinna Cię kosztować w okolicach stu, może dwustu dolarów za jedną stronę. Oczywiście możesz to pewnie zrobić taniej, na przykład szukając eksperta na jakichś branżowych forach czy grupach na Facebooku albo na polskich portalach dla freelancerów. Tutaj masz wolną rękę. Gdybyś jednak chciał skorzystać z eksperta, z którego ja korzystam, to zapraszam do kontaktu. Oczywiście podzielę się tą informacją. Ok, pora powoli kończyć. Ja jeszcze raz przypominam o subskrypcji mojego kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiłaś, nie zrobiłeś. Pamiętaj, żeby też zaznaczyć ten dzwoneczek obok tego guziczka czerwonego, bo dzięki temu będziesz na bieżąco informowany o nowych filmach na moim kanale i nic nie opuścisz. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Możesz również zadać pytanie w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć jak najszybciej. A fajnie by było, jakbyś przesłał ten film jeszcze dalej, bo być może wśród Twoich znajomych jest ktoś, kto również jest zainteresowany tematyką zarabiania w internecie. Pamiętaj również, że jestem na social mediach, na Facebooku, Twitterze, Instagramie i chyba nawet, tak, i na LinkedInie. Możesz mnie tam śledzić. A dlaczego warto mnie tam śledzić? Bo umieszczam tam materiały, których nie mogę wrzucić tutaj na YouTube'a. Oczywiście linki do wszystkich profili umieszczę na dole pod tym nagraniem. Z mojej strony to wszystko. Trzymaj się gorąco, pozdrawiam Cię, cześć!